Ostatnio tak siedziałem i zastanawiałem się o tym, co do tej pory robiłem i w jakich projektach brałem udział. I byłem już Krystianem przez Q w jednym z projektów. Ostatnio byłem też Krystianem przez X w takim projekcie szkoleniowym, powiedzmy, do którego podchodziłem, ale w żadnym z nich nie byłem po prostu Krystianem Sołtysińskim. Czyli ani razu do tej pory nie zrobiłem tego po swojemu, tak jak chciałem. Aż do teraz.
Cześć, z tej strony Aga,
I Krystian. Słuchasz podcastu Po swojemu, w którym będziemy rozbrajać to, co czyjeś i budować to, co nasze.
czyli o tym, jak my i wy spotykamy się w jednym miejscu.
Cześć, z tej strony Krystian.
Tak, i dzisiaj jest właśnie ten moment, w którym rozpoczynamy ten wspaniały podcast, w którym czeka nas wiele przygód i nazwaliśmy go po prostu Po swojemu. I jest o drodze po swoje, totalnie po swojemu. Jestem tutaj z Krystianem, nazywam się Aga Machnikowska i będziemy we dwójkę tutaj sobie rozmawiać między sobą i z Wami.
Tak, i myślę, że w ogóle jak na pierwszy odcinek to fajnie, żebyśmy powiedzieli, jak do tego doszło.
Tak, opowiedzmy o tym, jak do tego doszło, bo to też jest dość zabawna historia. Spotkaliśmy się z Krystianem, ja byłam w takim małym kryzysie życiowym i generalnie spotkaliśmy się po to, żebym mogła się trochę poużalać, powiedzieć o tym, co w moim życiu jest nie tak, co sobie zarzucam, czego nie robię, a powinnam robić. I Krystian zadał mi pytanie: Aga, dlaczego ty nie robisz czegoś swojego? I ja wtedy powiedziałam, a ty czemu nie robisz czegoś swojego?
No i to jest jakby taki super pstryczek w nos, bo pamiętam, jak dokładnie rok temu byliśmy na wyjeździe służbowym, gdzie rozmawialiśmy o tym, że właśnie chcielibyśmy coś stworzyć, mamy na to pomysł, mamy na to tak naprawdę i przestrzeń, i czas. Więc to też jakby pomysł powstał już jakiś czas temu, ponad rok, a my po prostu gdzieś go zostawiliśmy, ale też jakby można poklepać się po ramieniu i powiedzieć nie tylko my, ale aż do teraz.
Ponad rok. Dokładnie, aż do teraz, dlatego że właśnie to, taka złość nam przyszła, jak zaczęliśmy się zastanawiać, czemu my tego nie robimy, czemu ja tego nie robię, czemu ty tego nie robisz, czemu my tego nie robiliśmy.
Mhm.
Stwierdziliśmy po prostu, że chrzanić to wszystko, zrobimy to razem i teraz już nie ma ucieczki. Umówiliśmy się, okej, dajemy sobie 3 dni na spisanie tematów, o których możemy mówić i w poniedziałek, ta rozmowa była w piątek i w poniedziałek spotykamy się nagrywać pierwszy odcinek. Nie mieliśmy pojęcia, o czym będziemy mówić, po prostu usiedliśmy, spisaliśmy różne pomysły, o czym może być ten podcast i jesteśmy właśnie teraz tutaj nagrywając ten pierwszy odcinek, który właśnie jest o odwadze w działaniu, której nam brakowało przez ostatni rok, na którą się zebraliśmy 3 dni temu, aby zasiąść tu i zacząć ten podcast.
No tak, no bo jakby nie ma co ukrywać, że to za każdym razem chodzi o odwagę, bo chęci możemy mieć, czas możemy mieć i wymówek też możemy mieć wiele.
Zawsze się jakieś znajdą.
<laughs> Zawsze się jakoś no, dokładnie.
Słuchajcie, ja mam na swoim koncie 3 podejścia do tworzenia podcastów i słuchajcie, najlepsze jest to, że ja przygotowałam wszystko do tych podcastów. Ja miałam tytuły, ja miałam zrobioną grafikę do podcastu przez profesjonalnego grafika. Czy ty możesz to powiedzieć, od której ja strony się to zebrałam? Ja już miałam wszystko ustawione, miałam konto na SoundCloudzie, miałam tytuł, miałam grafikę zrobioną gdzieś tam z moich zdjęć, w ogóle wszystko już było zbudowane, ale żaden odcinek nie powstał i pomysł został pogrzebany.
A to nie jest właśnie tak, że najczęściej dochodzi do momentu, kiedy chcemy być perfekcyjni i idealni.
Dokładnie.
Przy ostatnim projekcie, w którym brałem udział, usłyszałem takie słowa, które myślę, że są takie w punkt do tego, o czym powiedziałaś, że często chcemy, żeby coś było idealne, żeby po prostu było na najwyższym poziomie. Przecież tylu mamy twórców w internecie, tyle osób tworzy podcasty, vlogi, YouTuby. No przecież musimy się czymś wybić, to musi być idealne. Ale nie musi, bo idealne jest wrogiem dobrego. I czasami wystarczy, że będzie dobre i od tego dobrego zaczniemy, a kiedy będziemy gotowi na to, żeby robić lepsze, to zrobimy lepsze.
Dokładnie i super, że też o tym powiedziałeś, dlatego że dokładnie ta perfekcyjność jest wrogiem dobrego i też w takim kontekście, jak startujemy z miejsca, kiedy chcemy coś zrobić, brakuje nam tej odwagi i zaczynamy od czegoś takiego, co często słyszę, żeby zrobić research, żeby zobaczyć, czego potrzebujesz. Pamiętam, jak kiedyś zaczynałam kanał YouTube i po prostu siedziałam godzinami, oglądałam filmiki o tym, co trzeba zrobić, jaki sprzęt trzeba mieć, jakie umiejętności trzeba najpierw zdobyć, żeby w ogóle zacząć robić cokolwiek, że finalnie stwierdzasz, że się do niczego nie nadajesz i to w ogóle nie jest miejsce dla ciebie. Dlatego moim zdaniem kluczem do zdobycia się na odwagę jest uciszenie tych wszystkich głosów z zewnątrz i wewnątrz i po prostu przejście do działania.
Mhm.
Czym jest, Krystian, dla ciebie odwaga w działaniu?
Czym jest dla mnie odwaga w działaniu? Wiesz co, wydaje mi się, że po pierwsze i najważniejsze, zacząłbym od tego, trochę nawiążę do tego, o czym mówiłaś, czyli właśnie mamy jakieś dialogi wewnętrzne, mamy głosy i mamy porównywanie się. I dla mnie odwagą jest uświadomienie sobie tego, że i tak, i tak każdy zrobi to inaczej, i tak, i tak każdy zrobi to po swojemu i choćbym chciał zrobić albo inaczej, jest kupę kanałów o gotowaniu, jest kupę kanałów o rozwoju osobistym. Ja dochodzę do wniosku, że chcę zrobić kanał o gotowaniu.
I co z tego, że jest ich tysiące, skoro i tak, i tak każdy podejdzie do tego inaczej. A też nie ma co ukrywać, że każdy z nas, czy ja, czy ty, jeżeli szukamy jakiegoś artysty, czy na Instagramie, czy na YouTubie, czy gdziekolwiek, którego chcemy oglądać, czy którego chcemy słuchać, to i tak, i tak zawsze znajdziemy kogoś po prostu dla siebie. I to nie musi być ktoś z głównego nurtu, ktoś, kto robi idealnie, bo on czasami może być po prostu nie dla nas. I teraz do brzegu, ja potrafię tak czasami jakby naokoło, naokoło,
Mów, Krystian, mów.
aż dojdziemy do momentu, kiedy tylko ja wiem, o co mi chodzi i z tej dygresji wejdziemy w drugą dygresję i zamkniemy ją trzecią i wtedy już w ogóle nie jesteśmy w temacie. Dobra. Odwaga dla mnie jest po prostu wyłączeniem tego myślenia i przekonaniem się do tego, żeby po prostu zacząć działać. To też jest taka kolejna anegdotka. Dzisiaj będę królem anegdotek w tym odcinku. Żeby przejechać drogę, powiedzmy, ze Szczecina do Warszawy w środku nocy przy awarii prądu w całym kraju, bo czemu nie? No to jadę w nocy samochodem w totalnej ciemności, nie widzę tej Warszawy wyjeżdżając ze Szczecina, ale widzę te 100 metrów, które oświetla samochód przede mną. Ale kiedy te 100 metrów przejadę, rozświetli się kolejne 100 i kolejne i kolejne i tym sposobem przejadę te 600 kilometrów. I jeżeli chcemy coś zrobić, to po prostu zacznijmy to robić. Jakby nie musimy od razu być u celu. Każdy, kto zaczynał, nie był od razu u celu, tylko jakby zaczął od pierwszego kroku, później kolejnego i kolejnego i kolejnego.
To jest zajebista anegdotka.
I tym
Krok po kroku. Po krok po kroku.
dla mnie jest odwaga.
No, mega to powiedziałeś. Aż sama kurde też już zapomniałam, o czym ja chciałam powiedzieć w tym temacie. Ale zdecydowanie, zdecydowanie masz rację. Ja bym chciała, mówiąc o swojej odwadze, chciałabym nawiązać do tego, co we mnie taką odwagę hamuje i co sprawia, że jakby tą odwagę tracę, bo ja generalnie zawsze się postrzegam jako osobę odważną, która ma gdzieś, co powiedzą o mnie inni, jak mnie ocenią i tak dalej. Ale tak, ale tak na koniec dnia to człowiek tak się gryzie w język i mówi, ach kurde, mogłem tego nie mówić, mogłem to zrobić inaczej.
Tak, szaloną, przebojową, rozrywkową.
Wiecie co? Ten, kto się nigdy nie wystawił na pośmiewisko, ten nigdy nie próbował. Wystawianie się na pośmiewisko powinno być czymś dobrym, bo to jest znak, że próbujemy robić coś innego, próbujemy gdzieś tam swoje horyzonty poszerzać, próbujemy nowych rzeczy, próbujemy rzeczy, których jeszcze nie umiemy, ale tak jak Krystian powiedziałeś, Nauczymy się ich po drodze i to też jest dobre nawiązanie do tego, że się przygotowywałam zawsze od dupy strony, żeby mieć całe zaplecze zrobione, wszystko, żeby było idealne, żebym mogła już wtedy wystartować.
<laughs> No.
Nigdy nie będzie tak, że będziemy mieć wszystkie narzędzia, żeby coś zacząć. Czy to jest działalność w internecie, czy to jest każda inna rzecz.
No dzisiaj zaczynając nagrywać ten odcinek nie mamy żadnych narzędzi i siedzimy w pustym pokoju obłożonym poduszkami, żeby nie było echa.
Nigdy. Dokładnie. Dokładnie. Siedzimy w poduszkach, schylając się do telefonu, żeby jak najlepiej mikrofon złapał. Słuchajcie, nic tu nie jest profesjonalne. Chodzi o to, żeby po prostu zacząć i dać sobie takie przyzwolenie na to, że to nie musi być idealne. I odwagą jest akceptacja tego, że nie mam jeszcze wszystkich narzędzi i to jest okej, nauczę się po drodze, zyskam je po drodze i to, co mam teraz, jest absolutnie wystarczające. A to, co mam teraz, jestem ja, jest mój głos, moje pomysły, mój kompan i to jest absolutnie wystarczające. Kto wie, może za kilka odcinków będziemy siedzieć w profesjonalnym studiu i będziemy nagrywać najwyższej jakości dźwiękowej podcast, ale na tą chwilę to, co robimy, jest absolutnie wystarczające i moim zdaniem
Tym jest właśnie odwaga.
konkluzja, dokładnie. Robienie czegoś z wiarą, że nie musi być po prostu idealnie, żeby było dobrze, że nie musimy mieć wszystkich narzędzi, że możemy się nauczyć po drodze. Taka zgoda na to, że możemy gdzieś się potknąć i popełnić błędy, bo po prostu nie wiedzieliśmy, że to się wydarzy. A co zrobić, gdy coś spierdolimy?
<laughs> Zajebiste takie bezpośrednie pytanie, nie? Kurde, to ja znowu jakby teraz walnę takim coachingowym tekstem, że nieważne jest to, ile razy upadamy, ważne jest to, ile razy wstajemy z entuzjazmem. Ja chyba przekopałem zbyt wiele motywacyjnych kont na Instagramie i w innych otchłaniach internetu, ale jakkolwiek płytko sloganowo by to nie brzmiało, coś w tym jest, bo nie chodzi tak naprawdę o to, żeby jakby znowu nie chodzi o to, żeby skupić się na doskonałym osiągnięciu celu, tylko chodzi o to, żeby próbować, a próbując uczymy się i się rozwijamy. A też czasami może się okazać, że w trakcie tej drogi dojdziemy do wniosku, że to w ogóle nie jest nasza droga. I może się okazać, że tak naprawdę my wcale nie chcemy tego robić. Aga, przecież może być tak, że nagrywając drugi, trzeci, czwarty odcinek dojdziemy do wniosku, że w ogóle powinniśmy nagrywać o czymś innym albo nie powinno to tak wyglądać.
Dokładnie.
Więc dzisiaj spotykamy się na super luźnej pogawędce o odwadze, bo odważyliśmy się na to działanie, ale to może się spierdolić po drodze.
Dokładnie. Dokładnie, masz rację. Poza tym też... Oj, czekaj, bo mi uciekła myśl. <laughs>
<laughs>
Czekaj, ja się skupiam na tym, co mówiłeś, już nie pamiętam, co chciałam nawiązać do tego.
No, o tym upadaniu czy o tym wstawaniu?
O tym wstawaniu. O, wiem, co chciałam powiedzieć. Już mi się przypomniało. I to właśnie na temat tego, co powiedziałeś o upadaniu i wstawaniu, muszę nawiązać do czegoś, o czym rozmawialiśmy stojąc na balkonie, a mianowicie o innym twórcy internetowym, o podcaście Ja i moje przyjaciółki idiotki Okuniewskiej.
Serdecznie pozdrawiamy.
Serdecznie pozdrawiamy, dokładnie. I to jest właśnie niesamowity przykład tego, jak ktoś z Was słuchał, myślę, że bardzo dużo osób zna świetnie ten podcast, jak Okuniewska opowiada o tym, jak robimy z siebie idiotki, idiotów w relacjach i tak dalej, i jak podejmujemy w ogóle bezsensowne decyzje, które jakbyśmy słuchali od naszych znajomych, wydaje się po prostu być śmieszne i w głowie się nie mieści, jak możemy to robić. I po tym wszystkim, jak oglądamy, jak słuchamy tego odcinka i się nawet utożsamiamy z tymi wszystkimi idiotycznymi akcjami, które robimy, to się po prostu śmiejemy z tego i się zawsze mówimy, ha, ha, to ja byłam tą idiotką, która to robiła, to ja byłem tym idiotą, który to robił. I właśnie to jest super podejście do takich upadków, tego okej, jeszcze milion razy zrobimy głupie rzeczy.
Ale to jest też, no. No, ale to jest też o tym, że zobaczcie, że nie tylko ja mam taki problem i nie tylko ty masz taki problem, jakby wszyscy robimy dokładnie to samo. Jeżeli byśmy usiedli teraz tutaj w 10 osób i porozmawiali o tym, jakie rzeczy robiliśmy w swoim życiu, co, gdzie, z kim i dlaczego, może się okazać, nawet nie może się okazać, jestem pewien, że 9 na 10 z nas miało dokładnie tą samą sytuację.
Dokładnie, dokładnie.
A uważaliśmy ją za tak bardzo naszą, wyjątkową, tak wielki problem, najbardziej mój.
Dokładnie. Poza tym nam się wydaje, że słuchajcie, dzisiaj przeczytałam coś takiego, nie pamiętam, jak to dokładnie brzmiało, ale przekaz był taki, że to, jak intensywnie ludzie o nas myślą, jest tylko takie intensywne w głosie naszego lęku, a tak naprawdę to ludzie sobie nie zaprzątają głowy tym, co my robimy. Jak upadniesz, okej, może ktoś się z ciebie zaśmieje, ha, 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 co oni opublikowali, ha, ha, co oni zrobili i pójdą dalej w swoje życie. I to jest gdzieś tam taki jakiś mały element, którym nikt sobie nie zaprząta głowy. To, co sobie myślimy, że ludzie o nas myślą, jest tylko w naszej głowie takie duże.
No.
Tylko w naszej głowie. A tak naprawdę to każdy ma swoje życie i my powinniśmy się skupiać tylko na tym swoim. I też to z takiej motywacyjnej gadki, ale takie błędy i zwroty akcji, że w ogóle co ja robię, są najbardziej uczącymi momentami w życiu, które dają nam najwięcej do myślenia.
No, dokładnie. Dokładnie.
Na pewno miałeś milion momentów, kiedy po prostu się obudziłeś i mówię, Boże, ja to w ogóle błądzę, to w ogóle nie jest moja droga, po co ja to robię?
No tak. Tak. I w ogóle przypomniała mi się super sytuacja, o której muszę opowiedzieć i koniecznie muszę nawiązać do tego, o czym powiedziałaś.
Kiedyś w młodzieńczych latach, co tak naprawdę było nie tak dawno temu, pracowałem, o ile pracą można to nazwać, w MLM-ie. Teraz niech pierwszy kamieniem rzuci ten, który nigdy MLM-u się nie tknął. Uważam, że jakby coś mi to dało, na pewno rozwinęło. I pamiętam, że na jednym z takich ala szkoleń, spotkań MLM-owych, jakby wiadomo, co się myśli o MLM-owcach, uczyli nas czegoś takiego, że nie przejmujcie się tym, co ludzie o was myślą, bo zdziwilibyście się, jak rzadko o was myślą. I to jest dokładnie to, co Aga powiedziałaś. Jakby każdy z nas, jakby spójrzmy na siebie. Czy ja naprawdę przejmuję się życiem innych? No nawet jeżeli ktoś z moich bliższych czy dalszych znajomych, nie wiem, zrobi coś głupiego, ma w życiu jakiś jego zdaniem największy na świecie problem, to nie jest tak, że ja siedzę i później przez najbliższe 2 tygodnie rozkminiam to, jakim to on jest idiotą i co on w życiu robi i jak on potrafi sobie życie spierdolić. Bo nie, tak nie jest. Jakby skupiamy się tak naprawdę koniec końców na sobie, na tym, co my robimy i co my z tego wyciągamy dla siebie.
Dokładnie, a im więcej próbujemy, im więcej rzeczy gdzieś tam okazuje się być porażką, tym bardziej możemy gdzieś tam wyklarować swoją listę rzeczy, do których chcemy dążyć, bo na początku mamy ogromną listę potencjalnych możliwości, co możemy robić, kim możemy być.
Mhm.
Na przykład dzisiaj możemy być podcasterami, a za miesiąc możemy być piosenkarzami i już nie być podcasterami. I jedni mogą powiedzieć, że to jest słomiany zapał albo skakanie z kwiatka na kwiatek, a inni mogą powiedzieć, że to jest super, że próbujesz różnych rzeczy, żeby sprawdzić, doświadczyć, w czym się odnajdziesz.
Ale to jest po prostu próbowanie.
A bez tego próbowania nigdy się nie dowiesz.
No, <laughs> najgłupszy przykład teraz mi przyszedł do głowy. Kiedyś nie lubiłem oliwek, ale jakby spróbowałem <laughs> pierwszy, drugi, trzeci raz i okazuje się, że jakby teraz nie wyobrażę sobie dania bez nich. Dlaczego? Bo po prostu próbowałem. I teraz jak głupio by to nie brzmiało, tak jest kurde ze wszystkim.
Dokładnie. Tak, więc warto próbować i warto, jakkolwiek to nie brzmi, ponosić porażki, które porażkami nie są, dają nam bardzo dużo informacji o nas samych i pozwalają nam się rozwijać. I słuchajcie, na koniec dnia nie ma nic gorszego niż obudzenie się z myślą, że nie wykorzystuję swojego potencjału. Nie próbowałem niczego, czego chciałem spróbować. Nie wiem, gdzie byłbym w miejscu, w jakim miejscu byłbym, gdybym, nie wiem, rok temu spróbował tego, o czym marzyłem, ale się bałem tego spróbować.
Mhm. Dokładnie, dokładnie. Ja też bym tak chciał na koniec jakby takim słowem zakończenia, może zdaniem Powiedzieć o tym, że tak naprawdę z własnego doświadczenia i myślę, że wielu z nas się będzie z tym utożsamiać, najbardziej dołującą w życiu jest taka stałość, to, że nic się nie zmienia, to, że budzę się codziennie rano, robię to samo, chodzę do tej samej pracy, czy chodzę na tą samą uczelnię, spotykam się z tymi samymi ludźmi, jem w tych samych knajpach, piję tą samą kawę, no kurczę, jakby w pewnym momencie za dużo jest tych stałych. Ktoś kiedyś powiedział, że stabilizacją motylka jest szpilka i mam wrażenie, że nie chodzi o to, żeby naprawdę być takim ustabilizowanym, tylko chodzi o to, żeby faktycznie się rozwijać i próbować.
Dokładnie, wolę się obudzić w swoim życiu 5 razy, zastanawiając się, kim ja w ogóle jestem i gdzie ja błądzę, niż nigdy nie spróbować sprawdzić i nie pomylić się i po prostu nigdy nie pożałujesz tego, że próbujesz, ale na pewno pożałujesz tego, że nie spróbowałeś.
Dzięki, Aga.
<laughs> I tym byśmy zakończyli ten odcinek pierwszy. Mam nadzieję, że będziecie z nami w kolejnych odcinkach, bo mamy całą listę tematów przygotowanych do kolejnych rozmów.
Dokładnie. Dzięki bardzo.
Dzięki, Krystian, za rozmowę, dzięki Wam za wysłuchanie.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia.